Dzisiaj będziemy mówić o przywiązaniu. Przywiązaniu do życia drugiej osoby. Koncentrując się na życiu drugiej osoby, my nie jesteśmy w stanie skoncentrować się na własnym życiu. I mamy tendencję do doradzania innym, do pomagania w dokonywaniu wyborów, do kontrolowania drugiej osoby, co robi, jak robi, dlaczego tak robi, jak powinna robić, zamiast skoncentrować się na swoim życiu. Przychodzi nam to łatwo, ponieważ my jesteśmy nauczeni patrzeć na zewnątrz zamiast do siebie, do środka. Więc my będziemy automatycznie obserwować świat zewnętrzny, więc będziemy wyłapywać, co u innych wymaga poprawy, co u innych wymaga uleczenia, co inni powinni zrobić, czego nie powinni zrobić, co mogliby, co muszą, zamiast skoncentrować się na sobie. I patrząc na drugą osobę, my mamy tendencję porównywać się. I nasze ego bardzo sprytnie to wszystko wykorzystuje, ponieważ albo porównuje nas, że jestem lepsza, lepszy, bądź jestem gorsza, gorszy. I nie służy to naszemu dobru. Zamiast koncentrować się na życiu cudzej osoby i wchodzić w rolę ratownika, pomagającej osoby, skupmy się na swoim własnym życiu, bo my jesteśmy doskonałym doradcą dla samych siebie, ale nie dla drugiej osoby. Z tego względu, że my nie jesteśmy tą drugą osobą, nie mamy doświadczeń tej drugiej osoby, nie mamy emocji tej drugiej osoby, nie wiemy, jaką ona ma intencję, nie wiemy, co nią kieruje w dokonywaniu konkretnych wyborów. Nie wiemy, jakie ma ona przeżycia i jakie rodowe jeszcze programy. I my możemy jedynie sobie pomóc. Drugiej, drugą osobę możemy trzymać za rękę, gdy nas o to poprosi. A tylko my doskonale możemy wiedzieć, czego my potrzebujemy. Więc zwracanie uwagi i chodzenie, pomaganie, wchodzenie w rolę ratownika i pomaganie drugiej osobie, mówienie czego, co powinna zrobić, jest kompletnie nieadekwatne do tego, czego ona może potrzebować. Ponieważ tylko ta druga osoba wie, jaką ma potrzebę, czego jej potrzeba, czego jej brakuje, jak ona powinna rozwiązać swój problem, ponieważ ona na podstawie swoich doświadczeń, Wie, na co może sobie pozwolić. Jej umysł prowadzi ją w tą stronę, co jest znane dla niego. Więc jeżeli ta osoba sama nie zdecyduje, nie podejmie odpowiedniej decyzji dla siebie, to my, wyciągając do niej rękę i prowadząc ją względem tego, jak my uważamy, że powinna dokonywać wyboru, jakich do, powinna dokonywać wyborów i prowadząc ją względem swoich doświadczeń, swoich przeżyć, względem tego, co my sami uważamy za słuszne, tak naprawdę robimy krzywdę tej drugiej osobie, bo ona znajdzie się w jakiejś sytuacji po podjęciu decyzji, która nie była jej decyzją, tylko naszą. I ona będzie tam zagubiona. Nie będzie miała pojęcia, jak się odnaleźć w danej sytuacji, bo dla niej to nie jest znane, to nie jest jej decyzja, to nie jest jej wybór. To nie był jej świadomy wybór. Dlatego my robimy krzywdę, jeżeli pomagamy innej osobie podjąć decyzję, za nią podejmujemy decyzję, mówimy, co powinna zrobić, ponieważ my patrzymy z naszej perspektywy, z perspektywy naszych doświadczeń, tego, co my uważamy za słuszne dla nas, ale dla tej osoby drugiej to wcale nie musi być pomocne. Wręcz przeciwnie, ponieważ względem jej doświadczeń, jej emocji i jej przeżyć, jej programów, ta decyzja, którą my za nią podejmiemy, może być katastroficzna. Dlatego pozwólmy innym żyć swoim życiem, bez kontrolowania ich, ponieważ to jest ich życie, ich doświadczenia życiowe. Są tutaj na ziemi, aby przeżyć pewne rzeczy. Są tu po to, aby doświadczyć. I to są ich doświadczenia. Więc nie wchodźmy w ich życie. Nie wchodźmy i nie porządkujmy ich życia pod swój pryzmat, pod pryzmat swoich doświadczeń. Każdy ma swoją drogę życiową. Każdy z nas, kto tutaj jest na ziemi, ma swoją drogę życiową. Ma swój cel, ma swoje powołanie, ma swoją misję. Więc nie zakłócajmy tego, bo może konkretne doświadczenie w życiu tej drugiej osoby poprowadzi ją właśnie do tego celu, do którego ona zmierza. A my, wchodząc na jej drogę, robiąc, do, dokonując zmian w jej życiu po swojemu, możemy ją odciągnąć od tego celu, do którego ona dąży. My możemy zakłócić jej los, jej życie związane z osiągnięciem konkretnego celu w swoim życiu.
Każdy z nas przychodzi tutaj, by doświadczyć czegoś. Więc skupmy się na swojej drodze życia i nie zakłócajmy cudzej. Nie wchodźmy w rolę ratownika, ponieważ najwyraźniej ta osoba ma coś przeżyć, ma doświadczyć czegoś, co jej później w dalszej drodze życia będzie bardzo pomagało. Skupmy się na swoim życiu, ponieważ my wiemy najlepiej, jak my możemy sobie pomóc, nie drugiej osobie. I zwykle jest tak, że umiemy lepiej doradzać innym, myślimy, że dobrze doradzamy innym, nie zwracając uwagi na to, że sami mamy do posprzątania w swoim życiu. I nieraz może się wydawać, że jesteśmy ich lepszymi doradcami. Ale spójrzmy na swoje życie. Czy świeci czystością? Czy nie wymaga nasze życie uporządkowania czegoś? My najpierw skoncentrujmy się na sobie, na zrobieniu, poukładaniu tego wszystkiego, na zrobieniu porządku w naszym życiu. Sprawdźmy, czy my dokonujemy dobrych wyborów. Zajmijmy, zajmijmy się sobą, bo jeżeli my będziemy w stanie zająć się sobą, to wtedy, gdy jakaś osoba przyjdzie do nas z, o, z prośbą o pomoc, ale pomoc, a nie o załatwienie za nią czegoś, to my na podstawie tego, jak my uporządkowaliśmy swoje życie, my możemy lekko naprowadzić, trzymać ją za rękę po prostu i wspierać, bo ta osoba ma dokonywać sama wyborów. My możemy po prostu pokazać jej, że ta możliwość daje ci jeszcze inne dookoła możliwości. Tylko wskazujemy, ale nie przynosimy na tacy. Dlaczego to jest też krzywdzące dla drugiej osoby? Ponieważ ona nie jest w swojej mocy. Jeżeli my robimy coś za kogoś, jeżeli my podejmujemy decyzję za kogoś, zabieramy moc tej osoby. Ta osoba nie czuje się na tyle silna, że ona potrafi podejmować decyzje. To jest to samo, jak małe dziecko się uczy. Ono chce doświadczać. I jeżeli rodzic będzie chodził dookoła tego dziecka i wszystko za niego robił, to to dziecko nie nauczy się e, zabawy, wstawania, podnoszenia, e, załatwiania do toalety, niczego, bo wszystko ten rodzic będzie za to dziecko robił. A to o to chodzi, że my mamy być obok, wspierać, ale pozwolić tej drugiej osobie dokonywać własnych wyborów, ponieważ ona wtedy staje we własnej mocy.
Osoba, która cały czas jest sterowana przez kogoś, ona traci swoją ma- moc. Ta druga osoba zabiera jej moc sprawczą, bierze w swoje ręce jej życie i ta osoba ma poczucie, że jest bezsilna, że nie potrafi zarządzać swoim życiem, nie potrafi zarządzać e, sama sobą, że ona potrzebuje kogoś, kto zajmie się jej życiem. Ona oddaje całą moc sprawczą na zewnątrz. Więc nie wchodźmy tam, nie, nie róbmy za kogoś tego, co należy do niej, do tej drugiej osoby. Nie pozbawiajmy tej drugiej osoby mocy. Każdy z nas ma swoją wewnętrzną siłę i ona tam jest, ona tam drzemie. Natomiast pozwólmy, aby ta druga osoba była kapitanem swojego życia, kapitanem swojego statku. Nie zabierajmy, nie odbierajmy jej sterów. Możemy sami zastanowić się, jakby to było, gdyby ktoś obok mnie stał cały czas i zarządzał moim życiem. Gdyby każdy cały czas podejmował za mnie, ktoś inny podejmował za mnie decyzję o moim życiu, o tym, co ja mam zrobić, jakie mam decyzje podjąć. To z biegiem czasu ta moc wewnętrzna by się zmniejszała. A my mamy wzrastać, my mamy wybudzać w sobie tą moc, która jest głęboko w nas. Więc nie kontrolujmy, nie wchodźmy w cudze życie. To jest ich życie, ich doświadczenie. Wchodząc w rolę ratownika, my możemy zauważyć, jak nasze ego nami zarządza. Oddajemy my moc swojemu ego, ponieważ ego wtedy nam mówi, że jesteś lepsza, lepszy, że lepiej zarządzisz jej, jego życiem. A kimż my jesteśmy, żeby zarządzać cudzym życiem? Kimż my jesteśmy, żeby kontrolować drugą osobę? Każdy dostał szansę, aby żyć pełnią swojego życia. Więc nie zarządzajmy cudzym życiem. Nie mówmy, co ktoś ma zrobić. Nasze ego wtedy rośnie i tak naprawdę nasze ego ma nad nami kontrolę.
Czujemy się bardziej dowartościowani, ale tu jest sygnał. Jeżeli cały czas, bądź przez jakiś dłuższy czas zauważasz, że kontrolujesz, że pragniesz pomagać innym, że jesteś na zawołanie każdej osoby i do tego sam, sama oferujesz pomoc, doradzasz innym, bo chcesz pomóc. Oczywiście ta pomoc, tak, bo chcesz pomóc drugiej osobie, bo może cierpi i, i um, odczuwa jakiś ból, ale po pierwsze to ty wchodzisz w cudzy ból, w cudzy smutek, bierzesz to na siebie i bywa tak, że niektóre osoby nie mogą spać po nocach, bo się zamartwiają drugą osobą i tym samym swoją moc tracą ze względu na to, że zamartwiają się, skupiają uwagę na cudzym problemie. I zobaczcie, jak można się pozbawić własnej mocy. I co w nas się dzieje, co w umyśle się dzieje, gdy cały czas skupiamy się na cudzym problemie. My go nie jesteśmy w stanie rozwiązać ciągle myśląc o tym. I ta druga osoba też. Tu trzeba działać, ale działać ma ta druga osoba, która ma ten problem do rozwiązania. Nie my. Nie zakłócajmy tego i sami nie pozbawiajmy się swojej wewnętrznej mocy. Chęć kontrolowania drugiej osoby. Popatrzcie, to jest podświadoma, podświadome pragnienie, aby o wszystkim wiedzieć, aby trzymać rękę na pulsie, aby być świadomym wszystkiego, co dookoła się dzieje. Chęć kontrolowania drugą osobą i życiem drugiej osoby. Sprawdzanie, co ta osoba robi, a czy coś zrobiła, czego nie zrobiła. Jest to totalne wyciąganie z nas energii. Tracimy energię w bezsensowny sposób i kontrola wychodzi z głębokiego poczucia lęku. Ponieważ ja się boję, ja muszę wszystko kontrolować. Ja nie mogę niczego przegapić, żeby mi się nic nie wymknęło spod kontroli. Bo to oznacza porażkę, oznacza stratę. I tu warto zagłębić się w przeszłość. Dlaczego ja mam ten lęk? Dlaczego ja muszę wszystko kontrolować i sprawdzać? Dla mózgu kontrola oznacza pilnowanie tego, żeby nie chybić. Jest cel, z punktu biologicznego mam cel. I jeżeli ja chybię ten cel, jeżeli coś się wydarzy, że nie, nie strzelę w odpowiednim momencie, to mogę stracić życie. Więc mózg chroni nas z chwili na chwilę. Jeżeli my kontrolujemy, to jest informacja dla nas, że my bardzo się boimy porażki, ataku, niepowodzenia, a dla mózgu jest to jednoznaczne z tym, że jest zagrożenie. Dlatego zastanowić się, co się wydarzyło, co jest we mnie, co wybudza we mnie te pragnienie kontroli, kontrolowania tej drugiej osoby. Kontrola też może doprowadzić do obsesji na punkcie jakiejś osoby. Bywa tak, że kobieta bądź mężczyzna kontroluje swoją partnerkę, swojego partnera. Pozbawia to mocy tą osobę, a na pewno nie służy dobrej relacji w związku. I ta obsesja może stać się chorobliwa. Kontrolowanie, gdzie wychodzi, sprawdzanie wiadomości, co chwilę wydzwanianie, czy na pewno ta osoba jest w tym miejscu, w którym mówi, kiedy wróci, dlaczego się spóźniła. To zabiera ogromnie dużo energii. I w taki sposób bardzo dużo związków też się rozpada przez obsesyjną kontrolę. Więc kontrola może zacząć się w bardzo niewinny sposób, ale ona może z biegiem czasu doprowadzić wręcz do obsesji. Więc warto się nad tym zastanowić, co jest powodem, czego się boję i skąd to pochodzi. Przywiązanie do drugiej osoby. Jeżeli my wchodzimy w kontrolę, jeżeli my żyjemy cudzym życiem, to powoduje, że my tracimy swoje własne życie. Jesteśmy tak skupieni i emocjonalnie zatopieni w życiu drugiej osoby, w tym, co ona robi, że tracimy całkowitą kontrolę nad swoim własnym życiem. Skupiamy uwagę tylko i wyłącznie na zewnątrz. I tu pojawia się bardzo głębokie przywiązanie do drugiej osoby. Do tego stopnia, że my nie mamy własnego życia. My nie czujemy siebie, my nie wiemy, czego my potrzebujemy, ponieważ zamiast poznać swoje potrzeby, my chcemy poznać potrzeby drugiej osoby. Zamiast rozwiązywać swoje problemy i zastanawiać się nad tym, co jest we mnie albo co się dzieje w moim życiu, widzieć to z perspektywy obserwatora swojego własnego życia, my wchodzimy w obserwatora cudzego życia.
Co zabiera nam moc, energię. Nasza świadomość jest skupiona tylko i wyłącznie na zewnątrz. Jesteśmy emocjonalnie uzależnieni od tej osoby, od życia tej osoby. Myślimy, że jej życie jest naszym życiem. Jesteśmy wtopieni w życie tej drugiej osoby. I dosyć, że zakłócamy drogę życiową tej drugiej osobie, to zbaczamy ze swojej własnej ścieżki, ze swojego własnego celu, z drogi, która prowadzi do własnego celu. Kolejna rzecz, jeżeli my jesteśmy bardzo skoncentrowani na pomaganiu drugiej osobie i mamy w swoim otoczeniu ludzi, którzy um, dają nam znać, że potrzebują naszej pomocy, to w pewnym momencie my możemy się tak w to zatopić, że ta chęć pomocy będzie wręcz takim uzależnieniem, że w momencie, gdy tylko usłyszymy, bądź ktoś nada, nam da sygnał, to lecimy z pomocą tej drugiej osobie. I to jest taki dla nas wyznacznik, że poczucie, że ja żyję, że ja jestem potrzebna, że ja jestem wartościowa, że ktoś mnie potrzebuje, chce. Więc warto się zastanowić, na jakim poziomie ja pomagam, ponieważ jeżeli ja weszłam już w takie uzależnienie, że ja tylko czekam i pragnę, aby ktoś do mnie napisał, zadzwonił i poprosił o pomoc, to warto się zagłębić i odszukać, skąd to się wzięło. Ponieważ może jest poczucie odrzucenia i ze względu na to, że widzę, że ktoś mnie potrzebuje, to ja mu chętnie pomogę. I te oczekiwanie, uzależnienie swoje, swojego życia i czerpanie korzyści z tego, że ja pomagam i w zamian za to coś dostanę. Dostanę akceptację, dostanę uznanie, ktoś mi podziękuje. Więc z jakiej intencji pomagasz? Zastanowić się, bo na, na tym pierwszym poziomie może się okazać, że po prostu chcę pomagać, no bo, no bo ja jestem dobra, ale później jak głębiej zejdziemy, okaże się, że ta chęć pomocy jest związana z tym, że czuję się niedowartościowana, e, czuję jakiś brak, poczucie odrzucenia, e, odstawienia, e, porzucenia i tak dalej, i tak dalej. Poczucie niskiej wartości, że jestem mało warta, jestem niedoceniona, niezauważona. A nagle ktoś mnie zauważa i pragnie ode mnie pomocy.
Ktoś mnie potrzebuje, bo ja przez cały czas czułam się niepotrzebna, więc teraz jak ktoś mnie potrzebuje, więc w tym momencie dostaję to, czego pragnę. To jest nasza rana. Więc my skupmy się na sobie, bo jak głęboko sobie wejdziemy w to wszystko, dlaczego kontroluję, dlaczego pomagam, dlaczego um, chcę zarządzać cudzym życiem, to się okaże, że mnóstwo w nas jest ran, które wymagają uleczenia. I wejdźmy w to, zaopiekujmy się tym. Szkodliwym jest przesadne zaangażowanie się w cudze problemy. Dosyć, że zabierają nam energię. To powodują chaos w nas wewnątrz, ponieważ my się koncentrujemy na tym, co się dzieje u nich, jak rozwiązać ich problem, jak się zaopiekować nimi. A jeżeli w nas jest chaos, to chaos pokazuje się też w naszym życiu zewnętrznym, czyli w naszym najbliższym otoczeniu, w domu, w rodzinie, w najbliższy, wśród y, grona najbliższych przyjaciół, w relacjach z tymi ludźmi. I jeżeli cały swój czas poświęcamy problemom otoczenia, tej drugiej osoby, to my sami nie mamy już czasu dla siebie, aby poświęcić ten czas na swoje problemy, na uleczanie siebie i na zaopiekowanie się sobą. Ponieważ nasza uwaga, nasz czas jest poświęcany tej drugiej osobie, jej życiu, jej problemom. I jeżeli jesteśmy nadmiernie przywiązani do drugiej osoby, to może się okazać, że nie mamy już własnego życia. I to zainteresowanie cudzym życiem okazuje się tym, co my możemy robić. Ponieważ jeżeli my tego nie robimy, pojawia się samotność i nie wiemy, co zrobić z tym czasem, ponieważ tak bardzo oddzieliliśmy się od siebie. Wiele osób też ucieka w, w znajomości, żeby spędzanie dużych ilości czasu wśród ludzi znajomych, tak naprawdę uciekając od swoich problemów. Spotykają się, aby porozmawiać, poplotkować, aby poomawiać swoje problemy, ale jeżeli to jest, to zajmuje bardzo dużą część życia, to pytanie, od czego ja uciekam? Bo może ja właśnie tak sobie chcę zaprzątnąć umysł cudzymi sprawami, wychodzeniem z domu, nie zajmowaniem się swoim życiem, tylko cudzym życiem, żeby może nie wchodzić w te swoje rany, w ten swój ból, może żeby nie widzieć tego, co się dzieje w moim życiu. Jest to pewna forma ucieczki.
Problemy są w domu, ja wychodzę i staram się zapełnić swój dzień tak, żeby jak najmniej być w swoim życiu osobistym. By nie tkwić w tym, by nie patrzeć na to, by nie przeżywać tego. Ta ucieczka powoduje, że nie czuje się ta osoba samotna. Więc pytanie, dlaczego wkradła się ta samotność? Dlaczego jest poczucie samotności? Może jest niezadowolenie z własnego życia? Może nie poświęca ta osoba sobie czasu wystarczająco dużo. Bardzo łatwo jest nam doradzać, krytykować a, i kontrolować innych, nie patrząc na to, co jest w nas. Więc jeżeli masz tendencję do bycia ratownikiem, zastanów się, skąd to pochodzi, co jest przyczyną tego, że ty pragniesz pomagać, wewnętrzne pragnienie, coś w środku pcha cię do tego, żeby iść i pomagać, pomagać innym w życiu. Ponieważ skupiając się na cudzym życiu, ty nie widzisz swojego. Więc co się dzieje u ciebie, od czego ty uciekasz? Bo to tutaj powinnaś, powinieneś skoncentrować się, skoncentrować swoją uwagę, bo to tu jest coś, co należy, czym należy się zająć, zaopiekować. Więc warto się oderwać od życia drugiej osoby, aby zwrócić się ku sobie i zacząć żyć tu i teraz, w świadomości, co dzieje się tu we mnie głęboko i co ja mam do uleczenia, czym, jakim tematem ja mam się zająć w sobie. I warto zwrócić uwagę, co na mojej drodze życia się pojawia, na czym powinnam skupić swoją uwagę, ponieważ to tylko my możemy kontrolować swoje życie, to tylko my możemy się zaopiekować sobą i swoim życiem. Więc w momencie, gdy my się skupiamy na swoim życiu, my pilnujemy swojej drogi, którą kroczymy, my pilnujemy tego, dokąd zmierzamy. Więc dzisiaj koncentracja na siebie, zastanowić się, dlaczego ja mam chęć pomagania innym, jaką ja mam korzyść z tego, że ja innym pomagam, czego ja podświadomie oczekuję od tej drugiej osoby. I zwrócić na to uwagę, bo całkiem możliwe, że to jest właśnie to, czego nie dostałaś, nie dostałeś w dzieciństwie i teraz robisz wszystko, aby to otrzymać. Dlatego pomagasz, aby dostać na przykład uznanie, miłość, Wdzięczność od drugiej osoby, bycie zauważonym bądź pochwalonym, bądź poczucie, że się jest ważnym dla kogoś. I spróbujcie oderwać się od cudzego życia i skoncentrować się na swoim tu i teraz. I z tym Was dzisiaj zostawiam. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, kliknąć lajka. Do zobaczenia.